Do punktu piątego. Podjęcie uchwały w sprawie udzielenia pomocy finansowej powiatowi biłgorajskiemu. Chodzi o te drogi nasze, tak? Może pan wójt kilka słów jeszcze, bo to było omawiane na komisjach, a może dla gości, którzy nie byli.
To było omawiane na komisjach, bo zaplanowane jest
40 tysięcy.
40 tysięcy na pomoc finansowa w formie dotacji celowej na remont drogi powiatowej i to chodzi o tą drogę na odcinku od, tak powiem, no, bo wszyscy tutaj radni akurat znają teren gminy, to od kościoła do zjazdu z parkingu spod gimnazjum, bo to jest faktycznie ta droga to się na tym odcinku wywróciła. Te 40 tysięcy to jest przeznaczone na ten odcinek, bo tam trzeba tą drogę odbudować od podstaw. Po prostu trzeba koryto, piasek, tłuczeń, kliniec i dopiero masa asfaltowa. Także to na ten odcinek. Jeżeli wspomożemy, tak jak mówiłem na komisjach, bo tak jest powiedziane, że powiat daje 50% i gminy 50%, tylko na te potrzeby, nie wiem, czy powiat <laughs> będzie w stanie zagwarantować te pieniądze, ale ja też nie jestem skłonny, żeby remontować właśnie za nasze pieniądze drogi powiatowe.
Zrobić całą drogę.
Bo tak jak mówiłem na komisji, powiat nie zawsze, a prawie nigdy nie remontuje w 100% swoich dróg za swoje pieniądze, tylko żąda partycypacji w kosztach tych remontów.
Powiatowe, tak, bo gminne drogi.
Także mówię, prosiłbym o podjęcie tej uchwały w tym stanie, jakim jest. Natomiast po rozmowie ze starostą i o określeniu, jaka wartość robót byłaby, żeby to doprowadzić do w miarę jako takiego stanu tych dróg powiatowych, to dopiero na następnej sesji podejmiemy, na następnych komisjach, czy bo...
To znaczy ja myślę, że to musimy przytrzymać ich jak najdłużej, żeby no powiat jednak wyłożył, bo to w końcu ich drogi są i żeby dołożyli troszkę więcej środków. Ja rozumiem, jaka jest sytuacja.
Ale to znaczy,
Czy oni w ogóle jeszcze cokolwiek to jest dołożyć?
Panie Przewodniczący, ja powiem tak. Ja dzisiaj rozmawiałem z panem Bryło i on mówi, że powiat ma na remonty dróg na obszar całego powiatu 1 200 000. Natomiast pan Bryła powiedział, jeżeli by było 12 milionów, to nie pokryłoby tych potrzeb. Także naprawdę ja sądzę, że dobrze będzie, jeżeli oni do naszej dołożonych 50% dołoży swoje 50%, ale zaręczam, że na pewno nie przekroczymy tych 50%, tylko będziemy się, bo też jest kwestia tego rodzaju, jeżeli starosta powie, że no zrobimy jakiś tam dodatkowy odcinek, czy tam remonty tych części tej jezdni, jeżeli dołożycie 50%, to ja chyba się z tego nie wycofam. Tylko trzeba było, bo w innych gminach na tej samej zasadzie się to odbywa, nie tak, że my jesteśmy ewenementem, że tylko dokładamy.
No to się odbywało tak cały czas.
W Biszach w tamtym roku ile? 300 tysięcy chyba dołożyło
300 tysięcy.
Także to jest naprawdę...
Własnej, to ktoś mogli zrobić, bo uchwałę.
Nie no, temat jest jasny, to zawsze tak było, jest i będzie, także.
No to czy ja dwa słowa?
Proszę bardzo.
Panie wójcie, ja też
Proszę bardzo.
odnośnie tych dróg powiatowych, to kochani, tak, słuchajcie, cudów nie obiecujmy. Kochani, mają swój budżet, niech sobie planują. No to teraz zobaczcie, do czego dochodzi, tak. Tarnogród daj, Zamość daj, Biłgoraj daj i w summa summarum wychodzi nam 50 tysięcy z naszego budżetu, panie wójcie. Ja rozumiem sytuację taką. Na przykładu, na drogach powiatowych, gdy daliśmy w tej chwili 40 tysięcy, gdyby jeszcze trzeba było dołożyć 30 tysięcy i stan dróg na terenie gminy Obsza by był zadowalający, to ja rozumiem dać. Proszę pana, ale na dzień dzisiejszy byśmy pompowali w drogi powiatowe, to ja mówię, że nie, stanowczo. Niech oni główkują. Panie wójcie, oni sobie wystawili piękny budynek. Proszę pana, mają kasę, a my z czego weźmiemy? Proszę pana, jest dzisiaj zgłoszenie, że trzeba wywrotkę tłucznia. Kto nam da? Dosyć tego dziadowania, tak jak mówię. 40 tysięcy w tej chwili to, co jest i przymiarek, tak jak mówię, gdy w grę wchodzi parę złotych, możemy dodać. Skończyć z tym, bo każdy w tej chwili na samorządy. Kochani, no my skąd nabierzemy? Ja rozumiem sytuację. Tak jak mówię, gdyby w grę wchodziło 30 tysięcy złotych dodać i stan dróg byłby zadowalający na terenie gminy Obsza, jestem za tym. Natomiast za 30 tysięcy to jeszcze jedną dziurę złatamy, a dalej będzie wszystko wywrócone. Dziękuję wam tyle.
Panie Przewodniczący, to ja tu nie zamierzam bronić starosty w tej chwili, tylko jeżeli będzie taka sytuacja na tym spotkaniu i starosta powie, że jeżeli dołożycie 50%, to my dołożymy następne i będziecie mieli wpływ na to, co chcecie zrobić, a nie na to, bo na tym rzecz polegała, że właśnie te 50%, że wtedy samorząd gminny decydował, które odcinki dróg remontować.
Nie, no ja rozumiem.
Jeżeli oni, pan starosta mi powie, że jeżeli dołożycie, to zrobimy więcej, no to, a jeżeli nie, jeżeli podejmiecie Państwo decyzję, że nie dokładamy więcej, ja nie podejmę sam też decyzji.
Nie, nie, zgoda, no taka jest prawda, ale nie trzeba im obiecywać, niech oni też zaczynają główkować, są to ich drogi i nie główkują troszeczkę, a nie każdy daje, my skąd nabierzemy.
Tak jest, bo za gminne drogi my będziemy odpowiadać, a za powiatowe oni będą się cieszyć, bo ich nikt nie będzie
No dobrze. No a jak?
Ale ciszej, dobrze.
ruszał.
Ale to tak, szanowni radni, to
No ale nie, no to...
No to 40 tysięcy
tak, to nie
Tak.
dajemy, no.
jest praktyka tego roku, że od tego się to zaczyna, tylko to kolejne lata.
Zgadza się?
Tak to było, tak na tej zasadzie.
40 tysięcy to nie mam żadnego problemu, było zaplanowane w budżecie, proszę bardzo. Natomiast więcej nie zrobimy.
Dobrze, zobaczymy, dziękuję. To znaczy, to jest tak, no nie wiem, starsi radni, znaczy starsi w sensie tutaj kadencji, no wiemy doskonale, że no zawsze było, jest i będzie, czy przy drodze wojewódzkiej chodnik też gmina musiała partycypować w kosztach, także ze wszystkim tak jest, cokolwiek robimy, musimy dokładać. Czyli póki co i tak jest to, że Po prostu te 40 tysięcy, zobaczymy, co zrobimy.
Przekazujemy, tak.
No drogę musimy po prostu zrobić, no bo w sumie nasze dzieci dojeżdżają.
To znaczy, ja panie przewodniczący powiem, te 40 tysięcy to jest na wkład w ten odcinek drogi, który, bo
To były za... Ja rozumiem.
Nawet 150 metrów to jest droga.
pan kierownik zrobił przedmiar robót, które są w stanie wykonać za pieniądze dołożone przez nas i to jest odcinek 190 metrów. To jest od środka krzyżówki przy kościele do zjazdu z parkingu i to jest ta kwota rozwiązuje. Natomiast takich odcinków już krótszych w sumie, ale jest jeszcze bodajże z 10 na
No bo tam jest tak.
Na pewno.
odcinku do krzyżówki z drogą wojewódzką w miejscowości Zamek. Tyle powiem.
No jest tak, niestety, bo to się zawala wszystko i to musimy zrobić dobrze. W każdym razie no to musimy przeznaczyć, no bo jest droga w tej chwili zamknięta, no i nijak to się ma, mówię, dojeżdżają nasze dzieci do szkoły, do gimnazjum, także prosimy o podjęcie tej uchwały, a no później zobaczymy, na ile nam to starczy, jak będzie i wyjdziemy.
No tych pieniążków wiadomo, zaraz problemu.
Czy są jakieś pytania odnośnie tej uchwały?
Są zaplanowane w budżecie, dajemy, także nic się nie dzieje.
Proszę bardzo, czytamy projekt uchwały.
Uchwała numer 6 przez 26, przepraszam, uchwała numer 5 przez 26 przez 11 Rady Gminy Obsza z dnia 29 marca 2011 roku. <clears throat> Paragraf 1. Postanawia się udzielić powiatu biłgorajskiemu pomocy finansowej w formie dotacji celowej na wykonanie robót remontowo-wzmocnieniowych na drodze powiatowej numer 2954L Obsza Zamk w miejscowości Obsza Zamk w łącznej wysokości 40 000 złotych.
Stwierdzam, że uchwała została podjęta.